Weź to tego.
No chuj z papierosem, dawaj.
O, no.
Tak jest, pewnie. Otwieraj dzioba.
Czekaj.
Zamknij.
Otwórz go.
Zamek, nie wie za górę, no wiesz.
A? Czekaj, czekaj, ja z drugiej strony przy...
Zamknij oczy.
Teraz.
Esie.
Już, masz.
Nie ma.
A!
Esie, widzisz?
Ojejku, twardziel jesteś.
Eee,
Już po zabiegu.
Masz.
eee, Zamek, kurwa.
<laughs>
Nawet nie ma.
No, powiedziałem, no.
Widzisz?
Masz.
Kurwa, Zenek.
Po, popłucz sobie tego, bo krew trochę tu. Weź, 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 napij się tych perfum. O, widzisz?
Ja perfumu nie piję. Ja!
Darek.
Pokaż, pokaż zęba.
Już.
Nie ma, o mam tu.
Pokaż.
O, zęba.
Ojej. O!
Patrz.
Sielut.
Już nie ma, no.
A nareszcie kurwa mi dajesz. Się to poruchany.
<laughs>
Jezu, jakiś papier toaletowy albo ręczniki, wyobraź sobie, nie, nie macie?
Ja tam ręce, kurwa. Cipka, za mnie okazji.
Na, nalewkę i popić.